Dzień dobry, witam i serdecznie pozdrawiam wszystkich, bardzo serdecznie. No porannej kawy nie wypijemy, bo jest zdecydowanie za późno, ale możemy wypić, możemy wypić jakąś popołudniową, popołudniową herbatę. No to zapraszam, jeżeli macie Państwo chwilę, chwilę czasu. Może jest tak, że wracacie właśnie do swoich domów po pracy, po szkole, a może po prostu już jesteście i odpoczywacie, to bardzo serdecznie zapraszam do takiego krótkiego, krótkiego popołudniowego spotkania. My jeszcze w ratuszu, witam, pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy dwudziestego drugiego marca ciągle. No i wiosnę, wiosnę mamy wreszcie wiosnę, to oznacza, że także, że dzień jest dłuższy od nocy, a na weekend zmieniamy zegarki, także pośpimy nieco <laughs> krócej, ale za to będziemy mogli zaczynać dzień szybciej, kiedy będzie już widno i będzie przede wszystkim dłużej fajnie. Myślę, że to jest taki w ogóle fajny moment, fajny moment w roku. Wiosna, w ogóle wszystko budzi się do życia, jest, jest niesamowicie. Dzisiaj jest Światowy Dzień Wody. Dzisiaj jest Światowy Dzień Wody. Z tej okazji nasza spółka wodno-kanalizacyjna, Miejskie Przedsiębiorstwo Wodno-Kanalizacyjne przygotowało taką ekologiczną akcję. Ta akcja polegała, słuchajcie, na wymianie butelek. Mogliście przynieść pięć plastikowych butelek i w zamian za to dostawaliście taką właśnie trytanową butelkę. Ja też taką butelkę dostałem. Takich butelek dzisiaj na Placu Solnym rozdaliśmy, rozma- rozdaliśmy blisko tysiąc. No, jeszcze widzę, że są. Jeszcze widzę, że są. Nie wiem, czy jeszcze mają butelki, bo po tysiącu mieli zakończyć akcję, bo tyle po prostu mieli butelek, ale, ale możecie spróbować. Wystarczyło przynieść raz jeszcze pięć zwykłych plastikowych butelek, których staramy się oczywiście nie używać, choć nie zawsze to jest możliwe, ale jeżeli tylko jest to możliwe, to nie róbmy tego i dostać taką właśnie trytanową butelkę wielorazową. We Wrocławiu, jak wiecie, realizujemy od kilku lat akcję Zero Waste. Tak staramy się dbać o te kwestie ekologiczne, ale także pijemy wrocławską, wrocławską kranówkę. Także bardzo dziękuję i prezesowi Ziomkowi, i prezesowi Garcarzowi, i całemu zespołowi Hydropolis i w ogóle M P W I K za tą dzisiejszą naszą akcję. A pokazuję Wam tą butelkę, abyście wiedzieli, że po prostu warto, jeżeli usłyszycie, ja będę mówił albo ktoś inny będzie informował o tym, że są tego typu akcje, to warto z nich skorzystać. Dzisiaj taka akcja na Placu Solnym w ramach Światowego, Światowego Dnia Wody. Wody, której jest coraz mniej, wody, o której, o którą dzisiaj także toczą się konflikty zbrojne. Toczą się wojny wody, która jest, zaczyna być, być dobrem rzadkim. O wodę oczywiście dbać musimy, tak samo jak i o pozostałe kwestie związane z ekologią. Moi drodzy, dwudziesty siódmy dzień wojny na Ukrainie, zniszczone niektóre w istotnym, w istotnej części zniszczone miasta ukraińskie jak Mariupol. Ja wczoraj rozmawiałem z naszymi przyjaciółmi, którzy uciekli z, z Kijowa. Próbują się w tej nowej sytuacji odnaleźć. My im próbujemy, zresztą tak jak i wy, wielu Ukraińcom odnaleźć się w tej nowej rzeczywistości. Jedni się odnajdują lepiej, inni gorzej, jedni szybciej, drudzy, drudzy wolniej. No, pomagamy i za tą, i za tą pomoc chciałbym wszystkim bardzo serdecznie podziękować. Widzę, że jest Robert. Pozdrawiam cię, Robert. Pan, pan Piotr jest. No, wszystkich was serdecznie pozdrawiam. Dziękuję, że zdecydowaliście się spędzić tutaj tych parę chwil ze mną. Pani Beata pisze, że była na akcji i też ma butelkę, super. Wracam do naszych przyjaciół, uchodźców z Ukrainy. Każdy pomaga jak może. Kłaniam się przy tej okazji wszystkim wolontariuszom. O tym także dzisiaj mówiłem w porannej audycji Radia Wrocław. Panu Darkowi dziękuję za zaproszenie do studia. Jak, ja jak to ja. No, przyszedłem, usiadłem i powiedziałem to, to co myślę w, w taki sposób, w jaki też zwykłem mówić, czyli w sposób prosty, bo uważam, że o tego typu rzeczach należy mówić w sposób prosty i nie wolno się oszukiwać. Mówili, mówiliśmy ostatnio, tak, podczas biegania o tym, że, że jest wystarczająco dużo koniunkturalistów na tym świecie, wystarczająco dużo kalkulujących wyborczo i nie tylko wyborczo polityków, że ja tego, wybaczcie, robił nie będę. Będę mówił tak, jak, tak jak sprawy się mają. No jedni mnie z tego tytułu lubią, inni, inni nie. Trudno. Trudno, tak już po, <laughs> po, po prostu jest. Jedni rozumieją bardziej, inni mniej rozumieją. Przed chwilą dałem takiego, takiego posta, bo rzeczywiście, słuchajcie, dzisiaj szedłem u, u, ulicą, szliśmy z Olą u, ulicą i, i pan, który szedł po drugiej stronie ulicy, tak patrzy, patrzy, bo to zawsze, wiecie, jest taki moment wyczucia, czy to on, czy nie on. Jak idę w, ubrany w takim właśnie mundurku, jak teraz przed wami siedzę, no to łatwiej mi jest poznać, prawda? No tak, to, to rzeczywiście Sutryk. Jak tak właśnie biegam, czy jak jestem w stroju, powiedzmy, bardziej cywilnym, to tak niektórzy przyglądają się, on czy nie on, on czy nie on. No i dzisiaj tak właśnie było z tym panem, tak się przygląda, przygląda, w końcu krzyczy: panie prezydencie, a kiedy te toalety na Nowym Targu będą czynne? Ja toalety, toalety, zaczynam szybko myśleć, no tam na górze nigdzie toalet nie pamiętam. Mówię, czyżby toalety w budynku urzędu były zamknięte? No niemożliwe. No to, to mówię, dobrze, wie pan co, sprawdzę, bo, <laughs> bo skąd ja mamy wszystkiego też, słuchajcie, e, Słuchajcie, nie wiem, albo, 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 albo pamiętać nie muszę tych zmiennych, tych parametrów, tych danych, prawda, które powiedzmy charakteryzują różne wymiary naszego życia tutaj miejskiego jest całe mnóstwo. Czasami mogę czegoś nie pamiętać. No ale mówię, sprawdzę. Dzwonię do moich ludzi w urzędzie, no mówię, nie no szefie, wszystkie toalety są czynne, nie ma, <laughs> nie ma problemu. Może jakaś tam na wyższej kondygnacji, ale tam już e, mieszkańcy spraw nie załatwiają. <laughs> Nie załatwiają urzędowych spraw i tym samym żadnych innych. Może to o to chodzi. No ale wszystkie inne są otwarte. No, ale się nagle okazuje, o czym nie wiedziałem, na przykład, że w parkingu podziemnym, którego my nie jesteśmy właścicielem jako miasto, to jest, to jest obiekt wybudowany przez prywatnego inwestora i przez prywatnego operatora zarządzany, że tam są toalety, toalety, które były zamknięte, nie wiem, z powodu kowida. To, to zdaje się, że taki powód był, był podawany i o te toalety najprawdopodobniej temu panu chodziło. No to poprosiliśmy operatora, jeżeli jest uprzejmy i mu to nie przeszkadza, żeby otworzył. Zgodził się, za to bardzo serdecznie <laughs> dziękuję. No i dałem tego posta z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby trochę dla, trochę dla te, takiego powiedzmy rozluźnienia sytuacji, bo przecież w ciągu dnia jesteśmy mocno cały czas napięci, a po drugie po to, żeby pokazać, jak, jak, jaka duża jest rozpiętość różnych spraw, którymi się na co dzień w mieście zajmujemy. Od właśnie takich spraw, ej, hej, jest tam coś do załatwienia, niech pan tutaj kosz przy, <laughs> tutaj niech pan kosz przymo-, przymocuje, a tam niech pan toaletę otworzy. Po takie duże rzeczy, duże inwestycje, duże historie. Czy też właśnie te historie związane z pomaganiem dzisiaj naszym przyjaciołom z Ukrainy. No ale wracając do tego posta, oczywiście znalazło się kilku moich ulubieńców, takich trochę zazdrosnych dżentelmenów, którzy zawsze, zawsze coś, zawsze coś mądrego z poziomu klawiatury napiszą. I zdaje się, że na tym ich aktywność taka życiowa się kończy. No ale co zrobić? No, co, co, co zrobić? Takie jest po prostu, takie jest po prostu życie. No, ja się na to nie obrażam, ja się z tym nauczyłem żyć. Od piętnastu lat pracuję w, w samorządzie, wie, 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 wiem, z czym to się wiąże, wiem, jak się ludzie zachowują. Ale nie narzekam, bo większość to są po prostu naprawdę fajni mieszkańcy, fajni obywatele, rozumiejący, i, ale też i szanujący to, co się, to, co się dla nich, to, co się dla nas dzieje. No dobrze, wracam do, wracam do naszych, naszych uchodźców z Ukrainy. Obserwujemy mniejsze, mniejsze, mniejsze strumienie uchodźców na dworcu głównym. To też jest taki czas, który pozwoli i wolontariuszom tam pomagającym, i moim pracownikom, i pewnie pracownikom pana wojewody chwileczkę odsapnąć, troszeczkę zastanowić się, jak ten system ewentualnie zreorganizować, ulepszyć, polepszyć, przeformatować, właśnie korzystając z tego, że te potoki osób są dużo, są dużo mniejsze. Pan Piotr pyta, ile dzieci ukraińskich jest już we wrocławskich szkołach. cztery tysiące zadeklarowało. To nie jest tak, że wszystkie już są, ale cztery tysiące zadeklarowało. I teraz no, będziemy oczywiście starali się starali się w miarę możliwości, na tyle, na ile nasze szkoły będą pojemne, zapraszać dzieci ukraińskie do naszych, do naszych szkół. Chodzi też o to, aby ci, którzy zdecydowali się tutaj zostać, żeby mogli także, mówię o dorosłych, o, o opiekunach tych dzieci, mogli być też jak najszybciej aktywnymi zawodowo, tak? Zawodowo. No, warunkiem bycia aktywnym zawodowo jest oczywiście znalezienie sposobności na zaopiekowanie się dziećmi. No i do tego będziemy dążyć. Jak Państwo wiecie, minister edukacji zmienił rozporządzeniem między innymi limity w grupach szkolnych i przedszkolnych, tam odpowiednio z dwudziestu pięciu dzieciaków do dwudziestu ośmiu, dwudziestu dziewięciu. No to pozwala po prostu przyjąć więcej osób do grup przedszkolnych i do oddziałów w szkołach podstawowych i, i ponadpodstawowych. No i będziemy, i będziemy to, i będziemy to robić. No nie mamy wyjścia, nie uda nam się przecież z dnia na dzień postawić kilku nowych szkół, bo po pierwsze jest to technicznie, technologicznie, inwestycyjnie niemożliwe, po drugie nie mamy na to pieniędzy, ale to jest wyzwanie, nad którym my się, my się zastanawiamy dzisiaj bardzo mocno, ale do tego są europejskie i krajowe muszą pojawić się we Wrocławiu i w wielu innych miastach. Tym bardziej, że w Polsce, jak już szanowni Państwo wiecie, mamy, mamy dobrze ponad dwa miliony cudzoziemców, dobrze ponad dwa miliony cudzoziemców i ten licznik się, i ten licznik ciągle tyka. To okej, dzi-, dzisiaj przez wrocławski dworzec, przez który łącznie przeszło dobrze ponad sto pięćdziesiąt tysięcy uchodźców, jest mniej oblężony, że tak powiem, ale to się może, to się może zmienić, bo przecież te działania wojenne na Ukrainie nie, nie, no nie są, cały czas są, cały czas są, nie zakończyły się. Także ponad dwa miliony sto czterdzieści tysięcy uchodźców w Polsce. Wielu z tych, którzy przyjechało do Wrocławia, bo dbamy także o to, aby, aby płynna była ta relokacja. Udało się wielu oczywiście wysłać z powodzeniem za, za granicę do innych państw Unii Europejskiej. No ale wielu zostało. Ci, którzy tutaj z nami zostają, przychodzą do urzędu choćby po to, aby uzyskać numer PESEL. Słuchajcie, my od szesnastego, tylko od szesnastego do dwudziestego pierwszego marca wydaliśmy trzy i pół tysiąca numerów, numerów PESEL, a zapisanych jest, słuchajcie, kolejnych osiemnaście tysięcy, bo dzisiaj to sprawdzałem u naszej pani dyrektor tego wydziału, który się tym zajmuje. Pozdrawiam panią dyrektor Bonowicką i cały zespół. Tam naprawdę nasi pracownicy dwoją się i troją, żeby ten system zorganizować. Dostaliśmy piętnaście kolejnych punktów mobilnych, które umożliwią szybszą obsługę obywateli Ukrainy. Bo tak jak powiedziałem, osiemnaście tysięcy ludzi jest zapisanych celem uzyskania numeru PESEL. No w, w tej chwili w tych namiotach, które były poczekalniami przy Zapolskiej i przy Placu Nowy Targ, tam w tej chwili uruchomiliśmy takie punkty fotograficzne, bo do wyrobienia dowodu potrzebne jest przecież zdjęcie. W związku z tym tam robimy Tam robimy te, te, te fotografie, także trzeba było wszystko w ogóle na nowo przeorganizować, sformatować, żeby to wszystko, żeby to wszystko zaczęło jakoś działać, bo my ich musimy jakoś obsłużyć. Także, także słuchajcie, przed wejściem w życie specustawy cztery tysiące PESEL-i, po wejściu w życie ustawy, czyli od zeszłej środy cztery tysiące numerów PESEL nadaliśmy, a czeka w kolejce osiemnaście tysięcy. To nie są wszyscy, którzy przyjechali jeszcze przecież. Także proszę zobaczyć, jaka to jest skala różnych działań, którym musimy sprostać. Zresztą widzicie to na, na ulicach, w samochodach, w liczbie samochodów na ulicach. Widzicie to Państwo w transporcie publicznym, w autobusach, w tramwajach. Jest generalnie gęściej na mieście, jest gęściej. Ciężko jest wynająć, ciężko jest dzisiaj wynająć mieszkanie, w sensie <laughs> nie znaleźć lokatora na mieszkanie. To jest właśnie banalnie proste, tak? Ciężko jest znaleźć mieszkanie, żeby, żeby zamieszkać. Także my także musieliśmy się do tej, do tej nowej sytuacji jakoś przystosować i cały czas ten system organizujemy. Tak jak mówię, dostaliśmy te mobilne punkty, które będziemy, które będziemy mogli za chwilę, za chwilę uruchomić i wówczas ten system, mam nadzieję, że będzie jeszcze szybciej, jeszcze szybciej, jeszcze szybciej chodził. Słuchajcie, cały czas, czyli tak, ulica Zapolska, Zapolskiej, Nowy Targ i Kromera to są te miejsca, gdzie są, gdzie można zrobić zdjęcie i wyrobić, i wyrobić i dostać numer PESEL, dowód. Zresztą no, wielu z nas okazało się, że, znaczy ja mam akurat, ale wielu z nas okazało się, że ma nieaktualne dowody, na przykład osobiste. Też w tej sytuacji y, zaczęliście Państwo wymieniać te dowody. No i to, to, i to wszystko naraz, prawda, spowodowało, spowodowało dość duże strumienie ludzi, które, którzy chcą załatwić różne sprawy urzędowe. Słuchajcie, podobnie jest, jeżeli chodzi o, o miejsca, miejsca pracy. My już dla kilkuset uchodźców udało nam się skutecznie zapośredniczyć poprzez Powiatowy Urząd Pracy, który prowadzimy w znalezieniu, w znalezieniu miejsca, miejsca pracy. Zatrudniamy też do naszych, do naszych miejskich instytucji, do, do Straży Miejskiej zostało zatrudnionych kilka osób. Szukamy cały czas chętnych na motorniczych i kierowców do naszego, do naszego M P K. Tam jednocześnie oferujemy kurs języka polskiego, ale także kursy, kursy zawodowe. No, słuchajcie, zgodnie ze, ze specustawą jest możliwość wykorzystania szybkiej ścieżki do zatrudnienia, ale tylko ukraińskich nauczycieli, ale tylko wyłącznie na stanowisku nauczycieli takich pomocniczych, pomocy nauczyciela. Tak, nie ma jeszcze rozwiązań, które by umożliwiły zatrudnienie samych nauczycieli. To także dla nas stanowi dzisiaj bardzo duże wyzwanie, jednocześnie duży, czy też duży, duży, duży problem.
No i będziemy musieli tę sytuację jakoś na bieżąco, jakoś na bieżąco rozwiązywać. Yy, Oprócz tego zbiórka darów się odbywa i we wrocławskich szkołach, i w czasoprzestrzeni, i w, w sektorze, w sektorze trzecim. My ciągle też zbieramy, zbieramy dary tutaj w naszym seminarium duchownym, w, w, na świątnikach. Wysyłamy je, ale także te dary są oczywiście dystrybuowane, dystrybuowane pomiędzy tych, którzy tutaj z nami, z nami są. Słuchajcie, co dalej i co jeszcze ja wam dzisiaj chciałem powiedzieć? A, no dobrze, zostawiam na razie te tematy pomocowe, o nich można by, by długo. Te rzeczy się dzieją i wszystkim zaangażowanym w to działanie chciałbym bardzo serdecznie podziękować. Wczoraj, wczoraj wrócę na moment do, do poniedziałku, wczoraj uroczyście odsłoniliśmy, czy otworzyliśmy ponownie po remoncie Aulę Leopoldina na Uniwersytecie Wrocławskim. To jest takie akademickie serce naszego miasta. Po wielu latach to miejsce zostało zrewitalizowane i będzie dostępne i dla zwiedzających, ale będą się w nim przede wszystkim odbywały ważne dla akademickiego środowiska Wrocławia uroczystości. Wczoraj podziękowaliśmy tym wszystkim, którzy no, mieli istotny wkład w odnowienie tego miejsca. Choć tak jak ja powiedziałem w swoim wystąpieniu, to taki trochę chichot historii, że my tutaj we Wrocławiu oddajemy zrewitalizowaną, piękną, piękną aulę, godzinę lotu z Wrocławia, bo, w Ki- bo na Kijów padają bomby rosyjskie i niszczą domy, niszczą budynki, ale niszczą także uniwersytety, niszczą także akademickość Ukrainy. Dziwne to, dziwne to, niesamowicie dziwne to, to uczucie i wczoraj tych wątków oczywiście ukraińskich na naszym uniwersytecie, na którym także studiuje wielu przecież studentów z Ukrainy, było bardzo dużo. Zresztą jak wiecie doskonale, no Wrocław i, i ten akademicki Wrocław został, można powiedzieć, przecież poniekąd ufundowany na, na, na dziedzictwie Uniwersytetu Lwowskiego, Uniwersytetu Jana Kazimierza, Politechniki Lwowskiej. Mamy zresztą do dzisiaj bardzo dobre relacje i z Politechniką Lwowską, i z Uniwersytetem Lwowskim, z wieloma uczelniami w Ukrainie. Jeździłem, odwiedzaliśmy się, współpracowaliśmy w tym wymiarze akademickim. Tak, to było wczoraj także pretekst do tego, aby rozmawiać i aby myśleć o, o tej akademickiej Ukrainie, która także dzisiaj jest, jest niszczona.
Co dalej? Co się będzie działo? A, będę chciał Wam pokazać nasze podsumowanie w ramach tej rewolucji. Jak wiecie, ta rewolucja we Wrocławiu trwa i chcę Państwu tylko podać kilka teraz na dobry początek takich cyfr, które ilustrują to, co udało nam się zrobić w ciągu ostatnich dwóch lat. Słuchajcie, trzydzieści dużych zrealizowanych inwestycji tramwajowych, sto wymienionych zwrotnic, dwadzieścia dwa kilometry wyremontowanych i nowych torowisk. W tym trzy i pół kilometra, trzy i pół kilometra zielonych torowisk. Słuchajcie, torowcy, jak wyliczyliśmy, spędzili na wyjazdach awaryjnych ponad tysiąc pięćset godzin, czyli łącznie, <laughs> gdyby chcieć to inaczej policzyć, to są dwa miesiące longiem. dwieście czterdzieści milionów złotych wyznaczyli, przeznaczyliśmy na infrastrukturę torową. Do tego należy oczywiście doliczyć także nasze plany na ten rok. Także no, obserwujemy, że dynamicznie spada liczba wykolejeń i poprawia się komfort i bezpieczeństwo podróży. Myślę, że to wi- widzicie, także znacząco jakby przyspieszamy z różnego rodzaju inwestycjami. Mamy także stały nadzór nad wykonawcami w trybie całodobowym. No i przede wszystkim wydłużyliśmy także okres inwestycyjny, bo kiedyś remontowało się tylko i wyłącznie latem w okresie wakacyjnym, no z powodów oczywistych, no a teraz robimy w miarę możliwości i jak przede wszystkim warunki pogodowe pozwolą przez cały rok. Dlatego ta dynamika realizowanych inwestycji jest zupełnie inna. No to tylko na dobry początek, jeżeli chodzi o podsumowanie tego wszystkiego, co udało nam się zrobić w ramach tej rewolucji. O szczegółach Was będę jeszcze, będę Was jeszcze informował. No i dzisiaj także wydaje mi się, że taki bardzo sympatyczny post, bo pokazywałem, co się dzieje na naszej trasie autobusowo-tramwajowej, na, czyli na tej nowej linii tramwajowej, którą budujemy z, tutaj z centrum miasta na Nowy Dwór, przypomnę, ponad siedem kilometrów. To największa inwestycja transportowa w powojennym Wrocławiu. Wartość tego zadania to ponad trzysta osiemdziesiąt milionów złotych. Większość tej kwoty już jest wydatkowana. Prace trwają na wszystkich etapach tej inwestycji. A dzisiaj pokazałem, jak nasadziliśmy czterysta czterdzieści cztery nowe drzewa, ponad czy prawie szesnaście tysięcy krzewów, dęby, takie moje, <laughs> moje ulubione dęby szypułkowe, klony polne, jesiony znalazły się także lipy, Graby pospolite, dęby błotne, także nowe, nowe drzewa, bo dbamy o to, aby przy każdej tego typu inwestycji po-, pojawiały się oczywiście także nowe, nowe nasadzenia. Myślę, że to mm, obserwujecie. E, kończymy także pracę, jak tak mówimy o inwestycjach, to pozwólcie, że jeszcze dosłownie dwa zdania. Kończymy pracę na budowie ciągu pieszo-rowerowego przy ulicy Kowalskiej, Na, na tym odcinku od trzy emki do ulicy Miłoszyckiej. Wykonawca także rozpoczyna teraz na południe Wrocławia, wykonawca rozpoczyna pracę przy budowie fragmentu już ulicy Asfaltowej oraz Lutosławskiego, to jest tam, gdzie budujemy na Wojszycach nową szkołę. Pytali Państwo, co słychać, jeżeli chodzi o szkołę na północy Wrocławia, Lipa Piotrowska, Widawa. Otóż w wyniku tego pierwszego przetargu, który przeprowadziliśmy, dostaliśmy oferty, które istotnie przekraczają, przekraczają te kwoty, które my zapisaliśmy w budżecie i kosztorys tym samym tego planowanego zadania, dlatego musimy to zamówienie powtórzyć, powtórzyć raz jeszcze. No tak jest, tym się właśnie rządzą zamówienia pół, publiczne, że czasami można dostać oferty, które istotnie odbiegają od założonego kosztorysu i tym samym zaplanowanych pieniędzy wówczas, wówczas należy powtórzyć przetarg. No i kończymy, no właśnie, bo zaczynamy, ale i kończymy wiele, wiele rzeczy. Eee, zaraz, bo tylko chcę też co, na coś wam odpowiedzieć, jeżeli już piszecie. To, to, tutaj. A, pan Piotr pyta o Hugo Richterweg, czyli o promenadę Krzycką. Jaka jest szansa na odcinku Spiska Park Południowy? No to jest jeden z kolejnych etapów, panie Piotrze. Tak? Zrobiliśmy, jak pan wie, Spiska, Spiska Borowska, później Borowska Bardzka, teraz robimy Bardzka, tam Śliwowa i Tarnogaj, a będziemy szli także w drugą stronę. Robi się też Strzegomska, Robot, ten odcinek Strzegomska Robotnicza i oczywiście, że zrobimy także ten odcinek pomiędzy Spiską a Parkiem Południowym, a później dalej pójdziemy w stronę ulicy Krzyckiej, jak najbardziej. To, to, to zadanie jest poetapowane, także wszystkie etapy będą zrobione, łącznie to jest ponad osiem kilometrów, o ile dobrze pamiętam. Także będzie to wszystko zrobione. A póki co oddajemy dla rowerów i kończymy budowę drogi rowerowej na ulicy Racławickiej, Skarbowców i Alei Piastów. No i dobrze. Tak, dzieje się, bardzo dużo się dzieje. Oj, chciałbym wam jeszcze więcej poopowiadać. Mam przed sobą tutaj taki na przykład dzisiaj to sobie analizowałem w ogóle portfel, nasz portfel inwestycji na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Gigantyczne pieniądze, gigantyczne pieniądze, jakie wydajemy ciągle na inwestycje we Wrocławiu, pomimo tego, że jest bardzo trudny czas, że jest bardzo trudny czas, mnóstwo nieszczęść, coraz mniej pieniędzy, chociaż Chociaż u niektórych oczekiwań coraz, oczekiwania są coraz większe. No ale tak się nie odpowiada za pewne rzeczy, to można mieć przecież nieskończoną liczbę różnych oczekiwań, prawda? Tak, ja muszę niestety się liczyć z ograniczeniami w przeciwieństwie do wszystkich tych, którzy no, nie muszą, nie muszą tego robić, tak? Mogą tylko i wyłącznie kolejne pomysły poddawać do realizacji. No ja muszę jednocześnie zadbać o to, aby znalazły się na te inwestycje pieniądze. A to nie jest takie łatwe w tych czasach. No dobrze, to, to ja bardzo serdecznie dziękuję. Lecimy dalej, bo przed nami jeszcze kilka wydarzeń dzisiejszego wieczoru, także trzymajcie się, dziękuję, że byliście. Wszystkiego dobrego i pewnie jutro się usłyszymy i dalej będziemy rozmawiać o Wrocławiu. Dobrego popołudnia i wieczoru. Trzymajcie się, cześć.